Elo. Tutaj znowu ja. Właśnie tutaj my profil. O, copy. Jeżeli ktoś będzie chciał, no to może sobie, nie wiem co, ale będzie mógł sobie mnie zaprosić do przyjaciół. W klanie to jestem nie na żarci, też możecie dołączyć. Więc teraz będziemy kogoś atakowali. Czyż... Nie, ten jest dobry. No, w sumie tego mógłbym zaatakować. Ej, chyba go już atakowałem. Okej, trochę tutaj. Po sześć chyba. Dobra. Wygraliśmy już sobie. No. Tak jak widzicie, już wygraliśmy, nie ma co. Tylko trochę sobie to ściszę. Tak głośno to nie leciało. Więc jak już widzicie, to my tu już wygraliśmy. Możemy sobie teraz ewentualnie gobliny spuścić. Żeby one tam nam hajsy zarabia-, zarabiały. Bo one są w miarę dobre. No i tak jakby już wygraliśmy. Nie na co, wygraliśmy. sto trzydzieści, sto trzydzieści sześć końców będzie na naszym koncie. Więc nie, no już wygraliśmy, nie ma co. Wygrana. Pięknie. Wygraliśmy, nie ma co już. Nie ma co. Ale damage mu jeszcze zabierzemy, zniszczymy mu całe królestwo. Jeżeli podoba wam się seria, piszcie, czy chcecie jeszcze serię z Clash of Clans. Czy będziecie chcieli to jeszcze, bo nie wiem, czy jeszcze coś z tego nagrywać, czy robić jakieś inne odcinki z innych gier. Więc to zależy od was, czy wy będziecie chcieli. To jeszcze jest nasz bonus oczywiście.
No i tyle na razie. O, tutaj już będę miał tyle. Barracks. Ogólnie teraz to ja będę tylko tych robił, bo to nie ma sensu na innych robić. Co byśmy sobie mogli upgrade'ować? Zbieramy sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby sobie zupgrade'ować nasz Town Hall. Jeżeli upgrade, no to to Wizard Tower, to będę mógł sobie kupić. Kupię sobie dużo nowych rzeczy na pewno. Tutaj będzie trzeba usunąć te inne rzeczy, typu tra-, tran-, trunki i inne takie, i trisy i inne takie rzeczy. Bo to mi jest w ogóle niepotrzebne. <clears throat> Więc ja sobie to mogę pousuwać, bo mi to niepotrzebne. No. I lecimy. Barracks. No i lecimy. Lecimy na Szczecin. Lecimy. Nie, dużo końców musi być. Mhm. Nie. Ten. Ten będzie idealny. Ten przeciwnik jest idealny. No i wygraliśmy. Ten przeciwnik jest idealny. Końców trochę zarobimy. Nie ma co.
Tymek, yy, nie Tymek, tylko Tymek.
Okej.
Tymek, Tymek. Tymek.
Za chwilę wracam. Pa. Elo. To, to znowu my.
O! Ja pamiętam, jak to sobie wpadliśmy i wdychaliśmy to.
Dobra, dajmy to może.
Wdychniesz sobie?
Idź. Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie zobaczyć odcinek z moją siostrą, bo też mogę taki odcinek zrobić. Przynie-
Ale co ja też będę miała nagrywać?
Przyniesiesz mi szczotkę? Okej. Więc piszcie mi w komentarzach.
Ale będziesz nagrywał?
Idź.
A będę mogła z tobą?
No tak. Przy-, przynieś szczotkę, okej.
Dobrze.
To idź. Więc jeżeli będziecie chcieli odcinek z siostrą, To nie ma co, zrobię wam taki odcinek też. Więc to zależy od was, sekcja komentarzy jest wasza. Jeszcze tylko parę, parę tylko coinsów i już mamy siedem tysięcy coinsów, no i mamy już Town Hall level pięć.
My. Ale to dzisiaj nagrasz?
Nie.
Jutro?
Więc piszcie w komentarzach.
Dobra, bo ja myślałam, że dzisiaj i że to...
Więc sekcja komentarzy jest wasza. To zależy od was. Więc już robię ten, co muszę. Wytrenuję armię. Dobra, zaplanowałem sobie tak, że zagramy tym dwudziestą, tym, po prostu tym. Szukamy przeciwnika, który, który no, o, na przykład ten. Lecimy. Najpierw muszę rozwalić tego. No i wygraliśmy. Co prawda to nie jest siedem tysięcy, ale przynajmniej będzie więcej do zabrania. Zrobię cięcie po tej walce, bo to może trochę potrwać. A pomyślałam, że dodam jeszcze tych. Kiedyś robiłem fale takich małych, no i dałem sobie radę.
Nie lubię mieć takich odstępów, tylko ja lubię mieć wszystko na ścisk. Bo wtedy większość, bo ja mam mortara i inne rzeczy. I mortar praktycznie chroni całe królestwo. Więc o. No i akurat robimy upgrade tego. Upgrade'ujemy i będziemy mogli zbierać ropę naftową. No i to ogólnie te, tyle na ten odcinek. I pa! Elo! Dzisiaj był z wami Pieseł. Możecie dać sub, suba, dzwoneczka, łapkę w górę i komentarz pod filmem, czy chcecie zobaczyć odcinek z, z siostrą, bo mogę coś takiego nagrać. I elo! Co mogę więcej powiedzieć? Elo!